Dzień dobry, zapraszam do wysłuchania historii baletu w Polsce. Balet w Polsce pojawił się w szesnastym wieku za sprawą Bony, która sprowadziła na dwór wawelski zespoły włoskich tancerzy. W następnych wiekach balet należał do ulubionych rozrywek dworskich, zwłaszcza za panowania Władysława czwartego Wazy. Za panowania Augusta drugiego Mocnego wzniesiono w Warszawie pierwszy budynek teatralny zwany Operalnią Saską. Z inicjatywy Stanisława Augusta Poniatowskiego powstał stały zespół baletowy złożony z zagranicznych tancerzy. Wystawiane były divertissement taneczne i balety z akcją oraz modne wówczas operobalety. Pierwszym polskim tancerzem, który zdobył uznanie w Polsce i za granicą, był Maciej Pręczyński, solista zespołu dworskiego baletu hetmana Branickiego w Białymstoku, a także solista zespołu baletowego w Wenecji i w Wiedniu. W latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt piąty do tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem występował i realizował balety w Warszawie. Po utracie przez Polskę niepodległości przedstawienia baletowe pojawiały się w Warszawie nieregularnie, a zespół stały zaczął działać w tysiąc osiemset osiemnastym roku w teatrze na Placu Krasińskich. Jego światłość przypada na okres romantyzmu dzięki takim choreografom jak Filippo Taglioni i Roman Turczynowicz. Filippo Taglioni był dyrektorem Teatru Wielkiego w Warszawie w latach tysiąc osiemset czterdziestym trzecim do tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim. W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Jan Schneehofer skomponował muzykę do baletu Sylfidy dla Marii Taglioni, córki Filippo Taglioni, i która występowała w Warszawie w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym, tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym i tysiąc osiemset czwartym. Kolejną wybitną tancerką klasyczną była Carlotta Grisi, która odniosła ogromny sukces w specjalnie dla niej napisanym balecie Giselle z muzyką Adolfa Adama. W listopadzie i grudniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku występowała w Warszawie, partnerowali jej wówczas Aleksander i Antoni Tarnowscy.
Najwybitniejszymi polskimi tancerkami klasycznymi tego okresu były Konstancja Turczynowicz i Kamila Stefańska, a najwybitniejszymi tancerzami klasycznymi byli Roman Turczynowicz, wspomniani już Aleksander i Antoni Tarnowscy i Feliks Krzesiński. Repertuar obejmowały najsłynniejsze balety romantyczne oraz dzieła polskie takie jak Wesele w Ojcowie, Mars i Flora, oba z muzyką Karola Kurpińskiego, Chopiniana, zwana też Sylfidy z muzyką Fryderyka Chopina, Werbunek z muzyką Jana Stefani i Pan Twardowski z muzyką Adolfa Sonnenfelda. Dziękuję.